Choć za oknem coraz dłuższy dzień, czujemy się osłabieni, zmęczeni, roztargnieni. Narzekamy na brak koncentracji, zapominamy o ważnym spotkaniu. Czy wszystkich nas dopadła jakaś tajemnicza choroba? Na szczęście nie. To zwykłe przesilenie wiosenne, dla jednych mniej, dla innych bardziej dokuczliwe. Dopada jednak każdego, bez względu na wiek, płeć i stan ducha. I nie ma co się śmiać, ale taki stan w porę niezauważony może spowodować nawet niebezpieczeństwo dla naszego zdrowia. Jak sobie radzić z przesileniem wiosennym? Posłuchajmy lekarza specjalisty medycyny rodzinnej doktora Janusza Kamińskiego, szefa tarnobrzeskiego Polimedu.
Panie doktorze, pewnie nie ma takiej jednostki chorobowej jak przesilenie wiosenne, ale wiele ludzi o tej porze roku szczególnie cierpi. Czy można sobie jakoś z tym poradzić, żeby przejść lepiej ten okres wiosny, przedwiośnia?
No faktycznie jednostki chorobowej nie ma, niemniej jednak wszyscy to obserwują, w związku z tym coś na tak zwanym temacie być musi. Faktycznie sporo osób w tym okresie, czyli tak przełom lutego, marca, cały marzec, nawet można powiedzieć o początku kwietnia, skarży się na takie permanentne osłabienie, niechęć, obniżenie nastroju. Wiąże się to być może z wieloma niedoborami w organizmie, na przykład to może być niedobór różnych zespołów witamin. Może być też to spowodowane tym, że nasze pokarmy, które w tej chwili spożywamy, nawet jeżeli jemy sporo warzyw i sporo owoców, te owoce to już nie są takie pełnowartościowe, jak bywają jesienią, gdzie one są naładowane różnymi witaminami. W tej chwili część witamin w tych owocach uległa destrukcji, także faktycznie może być takie zjawisko, że te pokarmy są niepełnowartościowe. Chciałbym zwrócić uwagę też i na to, że zima ma też swoje prawa. Wydatkujemy mnóstwo energii na to, żeby utrzymać ciepło organizmu, a to jednak wiąże się z jakimś tam, powiedzmy, kosztem. Organizm, żeby utrzymać temperaturę, musi dużo energii na to zużywać i też po pewnym czasie może to skutkować tym, że powstają takie właśnie osłabienia. Często też pojawiają się w tym okresie takie obniżenia nastroju związane z tak zwaną depresją wiosenną, co też może rzutować na całokształt funkcjonowania organizmu. Z takich Zaleceń, jakie można by tutaj uniwersalnych użyć, dobrze by było zwrócić uwagę na niedobory witaminy D3 w organizmach. Praktycznie w naszych szerokościach geograficznych o tej porze roku można mówić o 100% niedoborze tej witaminy w organizmie i ona też, ponieważ ma duży wpływ na konstytucję kośćca, ale też i na funkcjonowanie mięśni, funkcjonowanie psychiki, a nawet funkcjonowanie odporności organizmu na zachorowania, na infekcje. Ja to też w praktyce swojej obserwuję, że tak jak w jesieni zachorowania są krótkie i z reguły bez powikłań, tak w tej chwili, o tej porze roku ludzie chorują, szczególnie starsi, chorują ciężej, dłużej i częściej występują powikłania tych infekcji, takich banalnych infekcji wirusowych, które tak praktycznie w lecie i w jesieni to przechodzą bezkarnie. Teraz częściej występują powikłania. Również gorzej się czują pacjenci, którzy chorują na schorzenia układu krążenia. Częściej też o tej porze roku występują powikłania w postaci jakichś tam zaburzeń krążenia, w postaci osłabienia serca z nasileniem niewydolności krążenia, nasileniem niewydolności wieńcowej. No i niestety jak zwykle w marcu częściej występują niż o innych porach roku tak zwane nagłe zgony sercowe. Być może też wynikające z tego, że rezerwy energetyczne naszych organizmów są wyczerpane. No, z zaleceń, cóż, no, można polecać zdrowy tryb życia, czyli więcej spacerów na świeżym powietrzu, więcej preparatów witaminowych w pożywieniach, więcej zdrowej żywności, a więc te owoce i warzywa trzeba bardzo pielęgnować. Z pokarmów takich, które normalnie jemy, no, należy pamiętać o rybach morskich, które zawierają sporo witaminy D3.
Kiedy się kończy ten najtrudniejszy dla naszego zdrowia okres?
Najtrudniejszy okres dla naszego zdrowia generalnie to się kończy dopiero pod koniec kwietnia.
Czyli jeszcze dużo czasu przed nami.
Tak, jeszcze sporo czasu przed nami, żeby można było załadować nasze akumulatory energetyczne na nowo. Generalnie wtedy, kiedy już się pojawiają nowalijki, a więc te zielone części warzyw, które się powiedzmy nadają do spożywania, one uzupełniają i magnez, i część witamin, które są nam niezbędne.
Czy wszystkie te takie odżywki, witaminy możemy sobie kupić bez recepty? Nie jest konieczna wizyta u lekarza? Czy lepiej byłoby skonsultować jednak się w gabinecie choćby medycyny rodzinnej?
Więc większość z tych preparatów jest dostępna bez recepty. Niemniej jednak pacjenci, którzy chorują na wiele schorzeń, zanim sięgną po preparaty wielowitaminowe, dobrze by było, żeby skontaktowali się z lekarzem rodzinnym. Sporo niedobrych ostatnio rzeczy pojawiło się na temat stosowania tych preparatów wielowitaminowych u pacjentów, którzy chorują na schorzenia przewlekłe. Na pewno nie można bezkarnie w wieku podeszłym stosować witamin z grupy B, ponieważ często te witaminy mogą doprowadzić do tego, że ukryty dotąd rozwój choroby nowotworowej nagle zaczyna się przyspieszać. W związku z tym starszym osobom najpierw zalecałbym jednak konsultację z lekarzem. Natomiast młode osoby aktywnie prowadzące życie, jeżeli czują tego typu osłabienie, no to raczej mogą po preparaty magnezu, preparaty wapnia i preparaty wielowitaminowe sięgać bez większego zagrożenia dla zdrowia.
Czas przesilenia wiosennego powinniśmy sobie uprzyjemniać zabiegami, które pomogą nam odzyskać straconą zimą energię. Jednym z takich zabiegów może być masaż, który pozwoli na chwilę rozluźnienia i relaksu.
Czy taki masaż gorącymi kamieniami ma tylko właściwości relaksujące, czy również działa leczniczo na nasz organizm?
Można tak powiedzieć, że leczniczo, ponieważ gorące kamienie rozgrzewają nasze tkanki, przez nie nasze tkanki lepiej są dotlenione. Zwiększa się ilość leukocytów w organizmie, które są odpowiedzialne za naszą odporność.
Czyli nie dość, że poprawia samopoczucie, to jeszcze jesteśmy zdrowsi. A czy na przykład działa pozytywnie na nasz układ krążenia masaż?
Tak, oczywiście. W zależności jaki ten masaż będzie, czy będzie bardziej energiczny, czy wolny. No jeżeli jesteśmy zestresowani, masaż relaksacyjny nas odpręży, zmniejszy ciśnienie. Wtedy jesteśmy bardziej zrelaksowani, możemy się wyciszyć.
Czy o tej porze roku jest jakiś konkretny masaż, czy rodzaj masażu, który by Pani poleciła? Chodzi nam o tę porę roku, czyli o tę najtrudniejszą dla naszego organizmu wiosnę, kiedy jesteśmy bardziej osłabieni po zimie, potrzebujemy więcej energii. Który z masaży oferowanych przez Państwo poleciłaby Pani jako najlepszy teraz właśnie?
Najlepszy właśnie gorącymi kamieniami, ale również mamy też w ofercie bańkę chińską, też bardzo polecam.
Ona nie dość, że jeszcze mocniej rozgrzewa tą tkankę, bo to jest taki masaż próżniowy.
No właśnie, na czym polega ta bańka chińska?
Bańka chińska jest to masaż na podciśnieniu, oczywiście bańkami gumowymi.
Czy to wygląda jak kiedyś te bańki, które stawiały nasze babcie?
Troszeczkę inaczej, one są gumowe i ciśnienie sami ustalamy.
Niczego nie podpalamy, nie smarujemy spirytusem pleców, no tak.
Nie, nie.
No.
Wystarczy tylko oliwką nasmarować, żeby był po prostu lepszy poślizg po ciele. One działają antycelulitowo, wyszczuplająco, poprawiają krążenie, nasze samopoczucie, ujędrniają ciało. Jest bardzo dużo zalet.
No właśnie, a czy każdy może skorzystać z masażu? Czy trzeba mieć jakieś do tego specjalne predyspozycje zdrowotne? Może są osoby, które w ogóle nie mogą korzystać z tego rodzaju relaksu?
No, jest dużo przeciwwskazań i jeszcze przed masażem trzeba je wykluczyć.
Co jest największym przeciwwskazaniem do robienia masażu?
Takie choroby nowotworowe, ciąża, nadciśnienie. Jest wiele przeciwwskazań.
Czyli najpierw pacjent, w zasadzie klient, który przychodzi do Państwa, do salonu, musi opowiedzieć o swoich wszystkich dolegliwościach, o stanie zdrowia.
I tak ja przeprowadzam taki dyskretny wywiad na ten temat.
I nadciśnienie jest jednym z przeciwwskazań, tak?
Tak, nadciśnienie.
O tej porze roku jakie masaże może Pani polecić? Które są najlepsze dla naszego stanu zdrowia właśnie teraz wiosną?
Masaż gorącymi kamieniami, masaż bańką chińską, masaże antycelulitowe, ujędrniające, wyszczuplające, tak by przygotować się na wiosnę. Dobrze.
I jeszcze jedna bardzo ważna kwestia. Czy jeden taki masaż wystarczy? Pewnie nie. Na pewno trzeba kilkakrotnie. Jak często trzeba taki masaż powtarzać, żeby był efekt?
No, w zależności jak widoczny jest efekt, tak 2 razy w tygodniu dobrze jest przyjść od 5 do 10 serii takich masaży.
Czyli tak jakbyśmy teraz zaczęli, to kończymy w połowie kwietnia, tak?
No, tak można powiedzieć.
Przez miesiąc, dobra.
Regularnie oczywiście.
2 razy w tygodniu przez miesiąc masujemy nasze ciała i będziemy wtedy zdrowi, będziemy mieć doskonałe samopoczucie.
Pełni energii i tak.
Pierwsza osoba, która wyśle maila z prawidłową odpowiedzią na pytanie konkursowe, które brzmi: jakie są przeciwwskazania do stosowania masażu gorącymi kamieniami, wygra dwa 10-minutowe wejścia do solarium. Fundatorem nagrody jest CC Hair and Day Spa w Tarnobrzegu. Odpowiedzi należy przesyłać na adres k.sobieniewska@tv.tarnobrzeg.pl.